Słowami, ustami właściwie, księdza Roberta przekaz z góry.
Tak, ja wiem, że teraz powinienem stwierdzić, czy ktoś zda, czy nie. Nie mam takiej mocy niestety. Zaraz do tego dojdę. Słuchajcie, na ostatniej Radzie Pedagogicznej Klasyfikacyjnej nawet sobie nie wyobrażacie, jakie to są nudy. Nie życzę nikomu z was, żeby zostali nauczycielami. Gdy będziecie tak sobie siedzieć na tej Radzie Pedagogicznej, różne rzeczy do głowy wam będą przychodzić. Nie zawsze ksiądz katolicki ma brewiarz przy sobie, no i trzeba się odnieść też do innych rzeczy. Więc ułożyłem sobie pasjansa, czy zdacie, czy nie. Według pasjansa tak. Natomiast jak będzie, na pewno będzie dobrze, bez względu na to, czy zdacie, czy nie. I na pewno o waszą przyszłość z księdzem Piotrem będziemy u góry prosić, naprawdę z całego serca i z wielką życzliwością, bez względu na to, czy chodziliście na lekcje religii, czy też nie. Na pewno każdy z was, jako człowiek, który wchodzi w dorosłe życie, który jeszcze nie wie, co go czeka, na pewno każdego z was chcemy taką troską i modlitewną pamięcią otoczyć. I przy okazji zapraszam was także na mszę świętą waszej intencji, którą będziemy odprawiać, na której też będą wasi wychowawcy, będzie dyrekcja szkoły. Tradycyjnie już 3 maja o godzinie 18 w kaplicy na Czarnej, czyli na Zator Przytockiego 3. Serdecznie Was wszystkich zapraszam i mam nadzieję, że w tej jedności modlitwie będziemy tam u góry rzeczywiście wypraszać to, co jest naprawdę najważniejsze. Powodzenia.